A sprawdzisz mi tylko, czy mam włączone nagrywanie, bo <laughs> jednak trochę się boję, bo nie widzę tej kamery. Ty masz.
Masz.
Mam też.
Siema.
No to co, tym samym, moi drodzy, możemy wam powiedzieć, że to jest pierwszy odcinek w stylu P O V, czyli Point of View, czyli z perspektywy jeźdźca. Jestem niesamowicie podekscytowany, bo to jest taka, no po prostu pierwszy taki odcinek na tym kanale, więc jestem yy, ciekaw, jak...
Jeszcze tego nie robiliśmy.
Tak, jeszcze w ten sposób nie nagrywaliśmy, więc jestem mocno ciekaw, jaki będzie odbiór. Dajcie znać w komentarzach, bo jeżeli wszystko pójdzie dobrze, no to takich odcinków możemy dawać wam znacznie więcej, a wielu z was prosi o to, byśmy no, nagrywali częściej konie, nie? A ze względu na to, że mamy wielu subskrybentów, których, którzy przyszli do nas nie ze względu na końskie odcinki, to też nie możemy jakby no tylko kręcić tych takich ładnych vlogów, że tak powiem, yy, końskich, więc wiecie, dla każdego coś musi być na tym kanale, nie? Ale jeżeli to wam się spodoba, to takich odcinków możemy naprawdę dużo kręcić, no bo przynajmniej zobaczycie, jak często jeździmy konno, nie? W sumie, co to za problem? Wziąć sobie kamerę na kask i, i ten, i pojechać, nie?
Żaden, aczkolwiek powiedzieliśmy sobie, że będziemy te kamery brać tylko jak będzie ładnie.
Tak, tak, że jak będzie breja jakaś tam, yy, nie wiem, no takie...
Także chciałam tylko podkreślić, że jak nie będzie filmiku, to znaczy, że to nie znaczy, że nie jeździmy konno.
Śmigamy do lasu. Jak będzie mocno wiało, to po prostu wam włączę jakąś muzyczkę czy coś. Zobaczcie, widzicie to? To są ludzie właśnie. No, śmieci, no ja nie rozumiem tego.
Ty normalnie mi zaraz staniesz, wiesz, nie przesadzaj trochę, wiesz.
Masz w głowie gdzie iść? Coś ten, jakieś pomysły?
Nie. W stronę światła.
Stronę światła?
Tak.
Okej.
Światło jest tam.
Tu Kama uważaj, bo tu jeszcze kawałek ślizgu będzie. Wolne. Patrz, są ślady koni. Ciekawe czyje. <laughs> Ale ładnie z tym lesie. Ja cię kręcę. O, widzicie? Moglibyśmy jechać tędy, ale my sobie pojedziemy tędy i tu w prawo, w lewo, przepraszam, bo tu jest taki fajny przesmyk i my już mamy go obcykanego.
Ale tu było sarenek. Ulala. No. Mają drogę swoją.
Kama zna drogę. <laughs> Ale już mi trochę zaczyna w łapki dawać czadu, nie? Jeszcze nie ma przypału, ale już wiesz. <laughs> O kurczę.
Ale jak jest górka, to będzie i z górki.
<laughs>
O kurde, stromo jest, wiesz?
O kurczę, nie.
O ja, ale hardcore. No, spokojnie komuś, spokojnie. Prrr, prrr, jaka ty jesteś dzielna dziewczyna. No dawaj, Marii.
Dobry konik. Tak. Dobrze. O tak. Super.
Tu mam drogę.
Chodź, chodź, bo nam Kama ucieka.
Jesteś? Co miałeś stracha zejść z tej górki?
No mega.
Wysoko było.
Ja będę w takiej pozycji tak zamarznięta na tym koniu.
Aha, jak w głupi głupszy. Schodzili z tego, z tej motorynki i jeden drugiemu się przykleił na plecy, bo się zsikał w trakcie jazdy.
<laughs> Jeju. Nie ciągnij nosem.
Czemu?
Bo później to wkurzę.
To co mam <laughs> połykać to? <laughs> Mam mi spływać do...
Kontrolować. Co, skręcamy w prawo?
Tutaj?
No.
Ale tą drogą tutaj, taką leśną?
No, żeby potem trochę w lewo na te górki pójść.
A.
Powiem wam, że piruet jest tak rozważny jak jego pani. On po prostu stawia małe kroczki, patrzy pod nóżki, myśli, nie da się w konia zrobić. <laughs> I na głupoty namówić gdzieś.
Spokojnie, komuś nie denerwuj się. Nie zawsze musisz być pierwsza.
Idziemy krokiem sarenek. Tu szły sarenki.
Jakbyś szła śladem sarenek, to byś mogła w każdą drogę skręcić.
<laughs> Więc moja sarenka.
Teraz na śniegu widać, ile ich jest.
Moja sarenka też idzie tędy. Mój biały Daniel. Chodź. Ty ośle, piruś. Chodź tu między drzewka, no.
A nie uważasz trochę, że jazda western to jest coś dziwnego w zimie? No, nie, nie kojarzy ci się western z y, jakimś Teksasem, z w ogóle ciepłem?
Kojarzę, ale aczkolwiek też widziałam takie, wiesz... Ee, nie wiem, czy to zdjęcia, czy gdzieś na filmie. Taki klimat, nie, ja nie wiem, gdzie to tam w tych Stanach jest. Ale no...
W Stanach jest wszystko.
No właśnie, ale nie...
Tam możesz wsiąść na konia i może być ci gorąco, za chwilę możesz zakładać kurtkę, bo śnieg pada.
No, ale kojarzy mi się, że oni mają takie kurtki jak ty dziś, że wiesz, właśnie kożuch i tak dalej i też jadą w takim zimnie.
Co, idziemy w te górki?
Sztos. Idę do ciebie. No, wspinaj się, Kama.
Oj, saneczki. <laughs> No, jakaś dzidzia by się bawiła. No to zobaczcie, widzicie pirueta jak schodzi. <laughs> Rozważny koń.
<laughs> Ja. A i co jest na wprost? Magiczne jest na wprost. A ja sprawdzę, ile przejechaliśmy, bo sobie włączyłem na bieganie.
Ej, ale szybko, nie?
Mamy dwa kilometry przejechane.
Szybko, nie?
Co?
Jakoś szybko tak.
No.
Mi się wydaje.
Dosyć szybko, no. I słoneczko jeszcze jest do góry.
Ej, opowiem. O, jest. To może fokusować trochę, nie?
No.
O, Kama przeskoczy?
Nie wiem. Nagrywaj mnie. Hop, hop. <laughs>
<laughs> A piruet? A piruet co? A piruet pyk pyk!
Tu jest magiczna. Można sobie trochę pokusować. No jedź.
No hej. <laughs> Siema. O nie, konie nam się zderzą.
O kurde! O kurde!
<laughs>
Kurde się cykam.
Ale się przynajmniej rozgrzeliśmy troszeczkę, co?
No, dobra. Proponuję jechać tam.
No, Dobra. Wiesz?
Co?
Od tego kusika trochę mi stópki podmarzły.
Podmarzły?
Aha.
Dziwne.
Już palce nie czuję.
Ja, ja nie czuję lewych palców. Od rąk, od dłoni.
Ja od stóp i to tak niefajnie.
Chowaj sobie pod dupkę jedną rękę.
Stopy?
Aha, stopy, Jezu.
<laughs> Mówię, że stopy, gościu.
Nie mów, bo sobie to wyobraziłem.
O Boże, słuchaj, po turecku usiądę.
No, po turecku. Ja sobie siedzę na ręce jednej.
<laughs> O, ręka to tak, ale wiesz.
O, tu jest przesmyk. Tutaj kiedyś Marii, jak nagrywała y, sarny, to tu się czołgała.
To był mój drugi dom przez jakiś czas.
No, żeś te, tego nagrywała, że szok.
Tu, w tym lesie.
Powiem wam, że konie naprawdę nie są głupie. Naprawdę.
Słucham?
Że konie naprawdę nie są głupie.
No, konie to nie osły.
Nie.
<laughs> Nie no, nie obrażając osiołków.
No nie. Ja, ja bardzo chciałam kiedyś osiołka.
Co?
Bardzo chciałam kiedyś mieć osiołka, bardzo.
Tak?
No bardzo. Ale na końcu miałam...
Jakby ci się zaczął drzeć, to byś zmieniła zdanie.
Na końcu miałam owieczkę. No tutaj sobie idź, tu. Poboczem.
O ja, o ja, o ja, tu trzeba zjechać chyba w śnieg bardziej. Idź Kama.
A ja co to jest za droga?
Nie wiem.
Tu nigdy nie jechaliśmy. Magiczna od innej strony?
To jest druga magiczna, w sensie ta sama, ale druga strona.
Trzeba tu kiedyś pojechać, bo nie byliśmy nigdy tam, nie skręcaliśmy.
No. Chodź tu w lewo.
My też chyba nie jechaliśmy.
Nie, to są dziewicze tereny.
Albo po prostu latem jakoś to inaczej wygląda. Ty zobacz, jakie łapy. Widzisz to? Mikołaj.
Cicho, to nie są wilki, cicho.
Ja cię kręcę, widziałeś to?
No, widzimy.
No, chyba lis takich łap nie ma.
Powiedz ostatnio, co widziałaś, jakie dziki.
Kurczę, ej, u mnie na Insta niektórzy może widzieli, e, jechałam samochodem ze sklepu i po prostu w miejscu, gdzie zazwyczaj nawet o takich godzinach biegamy, były sobie, e, było sobie statko dzików.
I gdzie w ogóle?
I sobie leciały, tak nie wiem ile, ile mogło ich być tam, z osiem? I sobie śmigały <laughs> koło ulicy, chodnikiem i tak dalej.
No, w miejscu, w którym jak wychodzimy, to codziennie idziemy tam, tamtędy biegać, nie? W sensie za każdym razem jak idziemy biegać, to tamtędy.
No trochę się stykałam, no bo w sumie jakbym biegła, nie wiem, jakbym się musiała zachować.
Ja też nie wiem.
Wydaje mi się, że one się bardziej boją.
Ja bym przeskoczył do sąsiada na płot, przez płot, na podwórko.
No ale one się chyba bardziej nas boją niż my ich.
No, nie, nie chcę sprawdzać.
Tak, tak mi się wydaje.
Widzicie te siatki takie? To są chyba takie odstraszycze na ptactwo, ale jak jeździcie konno, to na takie siatki uważajcie, bo dziewięćdziesiąt procent koni się tego wystraszy. Nie? Mam nadzieję, że to ładnie pokazuje. To uważajcie na to. Zorza na bank by podskoczyła. Mam dla ciebie złą wiadomość. Chyba będzie trzeba przez rów przejść.
Piruetem nie lubimy rowów.
Chyba raczej na pewno.
W ogóle z piruetem nie lubimy. Nie lubimy, no.
Wy tylko na, po prostej drodze, nie?
No i szybko jechać.
O ja, ten rów jest konkretny.
Ale mi zimno. Ale tak dobrze, że nie wieje chociaż.
Ej, Mari. Ten rów jest konkretny, ale już widzę przejście. Chyba. Tutaj, bo tutaj już widzę, że sarenki przechodziły.
O, ale przypał. Ale przypał. Ale przypał.
Przestań!
Aha, no, ty masz gorzej.
Ale przypał.
Prrr. No dawaj, dawaj. Daj mu łydkę bardziej. On jest cwany, on zejdzie bokiem.
To jest woda, wiesz?
Wiem.
Idziemy. Dalej, dalej. Hop, hop.
No, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, to chodź bardziej tam koło ambony. <laughs> Trzeba było przed rowem nie mówić, że piruet nie lubi rowów. Patrzcie, jesteśmy po dwóch stronach rzeki. <laughs> Mari! Kama przeskoczyła, nie? Prawie.
No bo widzisz, ona skacze, a on nie skacze i może dlatego.
Ona skacze, no. W dużym cudzysłowiu.
Nie o co chodzi? Ona ma pomysł, żeby skoczyć, on nie ma pomysłu.
<laughs> Ta, wiem, wiem. Ale Zorza też to ma.
No.
Zorza by mi tak tu wystrzeliła.
A piruet kompletnie tego nie... O, może tu?
No spróbuj. I tak masz rów do przejścia i tak.
Ale nie, to jest zdrowie, ja wiem.
To chodź tu bardziej. Jeee! Super! Przybij kopytko. No nie chcę sobie ryzykować, nie aż tak. Może to i lepiej.
No jaki jeździec, taki koń, no co mam powiedzieć, <laughs> to tutaj więcej. <laughs> Kama przeskoczyła, a to sobie przeszliśmy naokoło.
Może mówię... Kurde. No dobra.
<laughs>
No ważne, że jesteś po tej samej stronie.
Znajdujemy się i tak w tym samym punkcie, także
Ciekawe, czy by Kama poszła drugi raz.
poszłaby.
Ale nie chcę sprawdzać, bo nie jest to szczyt bezpieczeństwa.
Generalnie by poszła, bo ona... Ale to jest to właśnie, to było idealnie widać, że on jakby nie ma pomysłu, żeby skoczyć. On takiego pomysłu nie ma. On nawet jak belkę przechodzi, to on sobie później, a, przeskoczyłem, tylko tak przechodzi.
No. No.
Nie?
No.
A Kama sobie myśli, a chytnę.
Tak, no.
<laughs> Czasem się całujemy, nie piruet?
Co, w lewo do stajni?
Aha.
Późno, ale jest y, zaraz cztery i pół kilometra. Więc to nie jest jakiś... Y, no, robimy z dwa trzy razy więcej.
No nie, robimy więcej zazwyczaj, tyle wam powiem. No.
Może trzy nie, ale dwa na pewno.
Także dla nich to jest taki spacerek, że ho.
Może to i wiesz.
Ale to nic.
Nie ma co, jak jest tak zimno. Yy, jakieś tam galopy czy coś, bo się przeziębią, nie?
No.
Tak myślę.
Ja sobie robię czary przechodzą, jak siedzę na tych koni tak.
O, co to są za znaki?
O kurka.
My teraz oglądamy taki serial na Netflixie, właśnie go w sumie skończyliśmy. O wilkołakach i tam były wiedźmy też. I takie właśnie znaki co chwilę, co chwilę robiły. Trochę hardkorowo.
A to już byliśmy.
Tak, tu byliśmy, no, tędy jechaliśmy.
Na magiczną. Stamtąd przyjechaliśmy. To jedziemy teraz tam. Słyszałeś ten dźwięk?
Słyszałem, kamera ci się wyłączyła. Pożegnajmy się lepiej, bo nie wziąłem baterii.
Żadnych?
<laughs> Żadnych. Ale jestem jeło w tej, bo ładują się dalej w tym, w chacie.
No dobra. Poczekaj, schowam sobie kamerkę do kieszeni. Nie, wsiadaj.
Czemu?
Bo mi ruszysz.
No kurde, jaka miłość.
<laughs> Nie.
To nie miłość, to są drapkajki. Jesteś?
No, spoko. Ale czekaj, to chłopie.
Dobra, no co? Z, z racji tego, że yy, u Marii już padła bateria, a nie wziąłem zapasowej, myśląc, że ją wziąłem cały czas.
Chcieliśmy dobrze.
No musimy się z wami pożegnać, bo to znaczy, że za chwilę moja kamerka padnie. No chodź, chodź, baby, chodź. Nie, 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 to sobie za chwilę skupniesz. No chodź, chodź. No, my już w stajni. Możesz pożegnać się, bo ja mam kamerę na głowie, to...
Siła!
<laughs> Mamy nadzieję, mamy nadzieję, że odcinek się wam podobał, że jesteście za takimi odcinkami.
Sorry,
Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach. Subskrypcja, like.
Dokładnie to, co on mówi, wszystko.
To proszę przykryć kamerę i zakończyć odcinek.
Siema.